Jak to jest naprawdę? Tak jak opowiadałam, tak jak mówiłam, pokazałam swoją pracę od 12 lat, rzetelnie pokazywałam, w jakich filmach grałam, jakie nagrody dostawałam i biorę pełną odpowiedzialność za to, co ja mówiłam. Nie biorę odpowiedzialności za to, czego nigdy nie powiedziałam. Wydałam w tej sprawie oświadczenie i skierowałam sprawę do sądu i uważam, że to jest jedyny słuszny ruch, a ja wracam do pracy i robię swoje i potrzebowałam czasu, żeby psychicznie się pozbierać i potrzebowałam czasu, żeby jakoś sobie z tym poradzić wewnętrznie i dlatego też trochę się wycofałam. Wycofałam się też dlatego, że sprawa sądowa bardzo mocno mnie pochłonęła, ale no, nie mam sobie nic do zarzucenia i zamierzam walczyć o siebie. Musiałam zablokować komentarze na Instagramie, bo ludzie atakowali każdą osobę, która napisała coś pozytywnego na moim profilu i była atakowana aż tak, że wystarczyło, że pojawiłam się w hotelu i dostawały hotele maile, że mają mnie wyrzucić, bo jestem oszustką. Aż tak, że nie mogłam wychodzić z domu, bo bałam się o swoje życie. Trochę przytłoczyła mnie ilość zainteresowania dookoła mojej osoby, bo zrobiłam tak duże rzeczy, chociażby w Polsce, bo Taniec z Gwiazdami czy Twoja Twarz to były bardzo duże programy i nie przyniosły mi tak dużego zainteresowania jak film na YouTubie. Więc to było przytłaczające. To było przytłaczające, bo nie prosiłam o tego typu rozpoznawalność i nie zabiegałam o to, żeby być na pierwszych stronach gazet w taki sposób. No ale zostałam wywołana do tablicy i staram się dostosować do nowej sytuacji, w jakiej się znajduję i do tego, że teraz cała Polska zna moje imię. Nadal jestem pod ciągłym atakiem ludzi, nadal dostaję życzenia śmierci i nadal jest to wszystko bardzo zaognione. I to pokazuje, jak niewiele trzeba, żeby zaatakować drugiego człowieka. Więc myślę, że najbliższy czas poświęcę na to, żeby coś się w prawie zmieniło i żeby ludzie, którzy pozwalają sobie na pomawianie innych, nie czuli się tak bezkarni w tym, co robią, bo niestety kary w tym kraju są na tyle niskie, że ludzie się nie boją i stawiają swoją karierę na niszczeniu innych. Także myślę, że nic nie dzieje się bez przyczyny i że wszystko, co się w ostatnim czasie wydarzyło, sprawiło, że jestem silniejsza i że może to jest czas, żeby zawalczyć o siebie.